Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki. Odcineczki z głosem Pieśń o Czerwonym Nilu. Lecimy sobie z odcinkiem drugim, częścią drugą, of course. Czemu powiedziałam odcineczki z głosem? Nie wiem, ponieważ już tej serii jako jednej nie ma. Każdą nagrywam z osobna, ale dobrze, mniejsza o to, lecimy. Długo cię nie było, minęło pół godziny. Mentor pomógł Ewie wstać na nogi. Dziewczyna nie do końca otrząsnęła się ze snu. To było najmniej przyjemne w oneironomancji. Przez pierwsze minuty mag był zdezorientowany i nie wiedział, gdzie naprawdę jest. Ja przyzwyczaiłam się do tego. Mnie się nawet podobają takie niuanse. Do każdego trzeba znaleźć szczególne podejście, a pospieszna praca nie przyniesie rezultatu. Jest w tym coś twórczego, jakbym była poetką lub muzykiem, tylko że narzędziem mojego rzemiosła nie jest harfa ani flet, a ludzkie sny i strachy. <clears throat> Dowiedziałaś się wszystkiego? Dostajemy punkcik oneironomancji. Tak. Coś nie poszło zgodnie z planem? Azanet rzucała się we śnie? Usłyszawszy ich głosy, przyszedł gospodarz, jakże różnił się od człowieka, którego pamiętała Azanet. W jej śnie był silny, męski, nieco szorstki, ale kryjący w sobie ojcowską miłość i troskę. Teraz natomiast wyglądał na znużonego, przygnębionego. Stan córki sprawiał, że umierał od środka wraz z nią. Co z nią? Co zrobiła? Co powiedziała? Kto jest winowajcą? Pieniądze z góry, okej. Najpierw płaca, potem praca. Dostajemy punkcik uczciwości. Słyszę prawdziwą Szezmu. Wszyscy jesteście jednakowi. Odsypał odpowiednią ilość monet, a Remmao ukrył je w specjalnej kieszeni płaszcza. Póki Szezmu nie dotyka swojej maski, jest ona po prostu kawałkiem materiału, jak i płaszcz, zwykłym łachmanem. <clears throat> Zrobiono tak, aby czarnomag w każdym momencie mógł pozbyć się swoich rzeczy i nie trafić w ręce łowców. I tylko tajna kieszeń, do której Szezmu wkładają pieniądze, wskazuje na to, że dany człowiek ma coś wspólnego z czarną magią. <clears throat> Mów. Wasz sąsiad, Ako. Starzec zmienił się na twarzy, od smutku nie zostało ani śladu. Ten parszywiec. Skoczył w stronę drzwi tak szybko, jak pozwalał mu na to słuszny wiek. Mentor próbował zastąpić mężczyźnie drogę przy drzwiach, ale nie zdążył. Może i lepiej. Remmao i Ewa dogonili już przy domu Ako. Dokąd to? Narobisz szumu i co mu powiesz, że czarni magowie ci powiedzieli? A co mi jeszcze pozostaje? Ta bestia. On, moją Azanet. Nie wolno ci nas w to wplątywać. Jeśli mu powiesz, że miałeś do czynienia z Szezmu, narobisz kłopotów nie tylko sobie. A jemu nic nie zrobią. Łowcy faraona są w całym Hermopolis. Oni nie będą dociekać, kto jest winien. Odpowiada ci takie rozwiązanie? Gospodarz zmierzył Ewę wzrokiem. Sądząc po głosie, jesteś młodziutka, a gadasz, jakbyś przeżyła pół wieku.
Czarną magię ludzie zaczynają praktykować nie dlatego, że mieli lekkie życie. I co mi pozostaje? Ako, ten wyrzutek ludzkości pozostanie bezkarny? We śnie obroniłam przed nim Azanet. W realności nie uda się już zmienić. Obroniłaś? Ona się go bardzo boi, dlatego w jej śnie próbował ją znów zaatakować. Przerwałam to. Moje biedne dziecko. Dziękuję. Dziękuję ci. Gospodarz będzie się do ciebie dobrze odnosił w przyszłości, okej. Nie martw się, jest wiele sposobów na to, by go ukarać. Na przykład? <clears throat> Nie udało się im pozostać niezauważonymi. W domu zapłonęło światło. Ako wyszedł, trzymając w dłoni świecę. Co za gadanie przed moim... Niewidzialny Boże. Niewidzialny, tak Egipcjanie nazywali Boga Ra. Ako ujrzał dwoje adeptów czarnej magii i swojego sąsiada w ich towarzystwie. Najpierw się wystraszył, wciąż jeszcze zaspany, a potem wszystko zaczęło mu się układać w głowie. Wy, co wy tu robicie? Łowcy są niedaleko. Właśnie ich widziałem. Wynocha, ty też się wynoś. Badru, dlaczego jesteś z nimi? Gospodarz nie powstrzymywał się. Zamknij, parszywy. Przysięgam na wszystko, co mam, że zapłacisz za to, coś zrobił. Rammao pociągnął Ewę za rękaw, dając znak, że czas uciekać. Sytuacja wychodziła spod kontroli i mogła przyciągnąć uwagę. Bezszelestnie rozeszli się w różne strony, ukryli się w mroku ulicy. Potem szybko spotkali się już na innej alei. Co się tam dzieje? Ukrywszy się, szeptali między sobą. Starzec nie może dać sobie rady z rozpaczą. On zapłacił? Możemy iść? Zapłacił, ale ja się niepokoję. Epistata widział nasze twarze. Jeśli złapią starego i dowiedzą się, że uciekał się do pomocy Szezmu. Sam się nie przyzna. Sąsiad wszystko opowie. Jeśli starego Badru stracą, nie powie, co zrobił Ako z jego córką. Chcesz wrócić? Obawiam się, że należy doprowadzić sprawę do końca, a ty już lepiej idź. Ale ja chcę iść z tobą. Co mam robić, jeśli w przyszłości zdarzy się coś podobnego? <clears throat> Rammao skinął głową. Czarne oczy zlały się z wycięciami w masce. Niech będzie. Zachowaj ciszę. Wrócili dyskretnie do domu Ako. Z początku starali się, aby ich nie zauważono, a nuż jacyś sąsiedzi wyszli z domów, lecz mężczyźni wciąż się ze sobą kłócili, nie zwracając na nic uwagi. Wiem wszystko. Wiem, że to ty, parszywcu, pokaleczyłeś moją Azanet. Trzeba sprawić, żeby umilkli i szybko wszystko rozwiązać. Ewa rozejrzała się ostrożnie, a potem wyszła z cienia. Skoro to było moje zadanie, ja muszę rozwiązać problem. No dobra, no to idziemy stanowczo. Zamilknijcie obaj. W przeciwnym razie wszyscy zginą. Tego chcecie? Nikt nie zostanie przy życiu. Ciebie pierwszą załatwię. Dostajemy punkcik uczciwości.
Ako zasyczał wściekle. Ja? Ja jej palcem nie tknąłem. Skąd pomysł, że to ja? Ci parszywi nekromanci ci powiedzieli? Lepiej byś dostojnie pochował Azanet, a nie zajmował się herezją. Ewa i Remmao popatrzyli po sobie w zadumie. Jeśli nie masz z tym nic wspólnego, skąd wiesz, że umarła? Ponieważ mocno się postarałeś, żeby tak było, prawda? Mącisz mi w głowie. Ewa uśmiechnęła się. Z tym punkcik uznania. Powiedziałeś jej, że jeśli nie wyjdzie za mąż za ciebie, nie będzie niczyją żoną. Pierwszy raz widzę takiego wymagającego rzeźnika. W świątyni się z tego nie ucieszą. Coś ty jej powiedział? Nigdy. Nigdy. Ona... Dowiedziałaś się o Ako dostatecznie dużo, żeby móc mu skutecznie grozić. Ja nie mówiłem poważnie. Oczy Badru napłynęły krwią. Ako cofnął się do drzwi. Wiedział, że może opowiedzieć wszystko łowcom, ale dopiero jutro, a teraz, w tej chwili, grozi mu zemsta. Zemsta ojca, który był zrozpaczony tym, że jego córka niemal umarła, który kochał ją tak mocno, że oddałby swoje życie w zamian. Lub odebrał cudze. Nie wiem jak wy, ale ja bym po Ako nie płakała. Już po tobie, bydlaku. Panie Badu, to błąd, nie poddawaj się emocjom. Jeśli zostaniesz osądzony za morderstwo, kto zajmie się Azanet? Remmao chłodno i obojętnie zauważył. Pora kończyć przedstawienie, póki nie pojawili się widzowie. Ako zapłaci za wszystko. Of course, jakbym to zostawiła, to by było naprawdę... Remmao pociągnął Ewę w swoją stronę i syknął. Zapominasz się. Ewa popatrzyła wściekle na mentora przez szpary w masce. Na moment wydało się, że to sam Seth robi gniewną minę. On i tak zasłużył na śmierć, czyż nie? Nie osądzaj, to ci zostanie policzone na tamtym świecie. Taki jak on nie jest wart żadnego życia. Co słyszę? Współczucie? Dostaliśmy pieniądze, czego jeszcze chcesz? On jest odstręczający. Ako chciał zbić zwierzę, przez niego natknęłam się na łowcę. Gdybyś wiedział, jaka Azanet była we śnie, jeśli nawet się zbudzi, to straci rozum. Każdy kąt jej świadomości jest wypełniony strachem. Póki Remi, dobrze przeczytałam, i Ewa wymieniali szepty, mężczyźni postanowili zrobić wszystko sami. Badru rzucił się na Ako, żeby zwalić go z nóg, ale ten zdążył podnieść się z ziemi pałkę i uderzyć starca w głowę. Gospodarz po mocnym uderzeniu opadł na czworaka. Ako uznał, że to jego szansa na ucieczkę. On nie zasługuje na życie. Okej. To znaczy, no ja nigdy nie jestem za przemocą ani karą śmierci, chyba że mówimy o mordercach, prawda? No to moim zdaniem dla mordercy nie powinno mieć, zwłaszcza z premedytacją, nie, że w afekcie, tylko wiecie, że to jest działanie celowe, chociaż nie mam pojęcia, jak można kogoś zabić przez przypadek. Oprócz sytuacji, że na przykład Na przykład powiedzmy kierowca, znaczy ten dźwigni, kierownik, słowo mi uciekło, ten, który kieruje dźwigiem na wysokości, na przykład łokciem coś trąci, albo niechcący przyciśnie przycisk obok, a nie ten, co trzeba, no i powiedzmy, że coś tam się zdarzy, że spadnie z tego i w ten sposób zabije jakiegoś człowieka, to to jest przez przypadek, tak? No. Jemu nikogo nie jest żal, ani zwierząt, ani kobiet, ani starców. Powoduje tylko nieszczęścia, potem to się na nim odbije w 10 razy gorzej. Ewa nie widziała twarzy mentora, ale wiedziała na pewno, że on myśli podobnie. Ako zginie z rąk Badru i Remmao, będzie to miało poważne skutki. Niepotrzebne okrucieństwo mu się nie podobało, niemniej dziś nie było wyboru. Remmao był wyższy i silniejszy od Ako. Zręcznie schwytał uciekiniera i kilkoma ruchami powalił go na ziemię. Puść, puść mnie, parszywy czarny magu. Tymczasem Badru podszedł do siebie i dołączył, doszedł do siebie i dołączył do Remmao. Ewa po raz pierwszy widziała, żeby podczas zadania zdarzało się coś takiego. Przeważnie wszystko odbywało się prościej i w bardziej przewidywalny sposób. Idź. I to już, szybko. A jak ty? Ja dokończę sprawę, ty będziesz tylko przeszkadzać. Pozbądź się ubrania i biegnij do świątyni. Za minutę macie tu nie być. Zabierz swoją cześć. Mentor podał Ewie jej pieniądze, a potem przestał się nią interesować, pogrążywszy się w rozmowie z Badru. Naprawdę masz zamiar go zabić? Remmao nie odpowiedział. Ewa czuła się zagubiona. Oto ono, okrucieństwo Szezmu, o którym wszyscy mówili. Oto mroczna strona ich pracy. Słyszała o nim wcześniej, ale nigdy nie wiedziała i teraz wyzywało to w niej obrzydzenie. Nie jesteśmy przecież we śnie, a w realności. Remmao zabije człowieka własnymi rękami? Ewa zrobiła kilka kroków wstecz, a potem odwróciła się i ze strachem skryła w ciemności nocy. Ewa weszła do dzielonego z Dio pokoju. Druga dziewczyna już spała. Podkradła się do łóżka, opadła na nie i owinęła w pościel. Trzeba przyznać, że na Eftydzie nie robiły najlepszego wrażenia wpływy, jakie wywierało Imperium Macedońskie na Egipt po inwazji sprzed kilku lat. Jednakże miękkie łóżka, poduszki i wełniane prześcieradła przywiezione przez Macedończyków nie należały do listy pretensji, jakie miała do najeźdźców. Bała się, że nie zaśnie po tym wszystkim, co dziś zobaczyła, a jeszcze bardziej bała się drugiego snu, w którym Anubis znów będzie coś jej oznajmiał. W głowie <coughs> przepraszam, wirowały wspomnienia całego minionego dnia i dzisiejszej nocy. Sińce na skórze Azanet, ciepło jej duszy i chłód jej strachu. Czy Remmao już za wszystkim skończył? Czy ktoś coś usłyszał? Ewa pogrążyła się w myślach i wspomnieniach. Te opadły ciężko na jej powieki i niebawem zasnęła. Pozwólcie się łyka wody wezmę, bo już mi zaschło w buzi.
Rankiem obudziła ją Dia, która chciała usłyszeć relację z zadania. Zaproponowała wyprawę na targ przed rozpoczęciem zajęć i kupienie czegoś, skoro już Ewa zarobiła pieniądze. Dziewczyna odkładała większą część swoich zarobków, mając w pamięci ubóstwo z dzieciństwa. Ewa czuła potrzebę, aby zawsze mieć zapas pieniędzy. Im większy, tym lepiej. Jednakże lubiła czasem tracić coś na swoje potrzeby, dlatego zgodziła się na zakupy. <clears throat> Na jednym z pierwszych straganów znalazło się coś, co żywo zainteresowało dziewczętę. Mamy stroje. Zobaczmy wszystkie, ale ja już mam napisane, że właśnie wybrałam błękitną sukienkę. I nie chcę nic mówić, ale to też jest ładne, ale naszej postaci właśnie najładniej jest w błękitnym. Szkoda, że wszystkie postacie z Klubu Romantyki nie są tak piękne jak ta postać. Znaczy jest dużo pięknych, ale ta jest taka, wiecie, wyjątkowo ładna. Potem Dia zaproponowała Ewie zrobienie porządku z włosami, które przeczesała tylko niedbale rankiem. Miejscowa handlarka natychmiast zaproponowała swój asortyment ozdób wykorzystywanych we fryzurach. Podczas gdy wyjmowała swój towar, wymieniła najnowsze wiadomości z inną kupującą. Jeśli tak, to wyłapią ich jak szczury. Też mi coś, o co tyle szumu? No ojciec dał człowiekowi po głowie w zemście za córkę, co w tym dziwnego? Ona umiera, a kto winien? No i się pobili. Oj, nawet jak się wszystko stanie na twoich oczach i tak do ostatniego będziesz wierzyć w swoje. Przyjdą łowcy, wszystko załatwią i dowiemy się, kto miał rację. Stawiam 3 obole, że to zwykła rodzinna sprawa. O czym one gdaczą? O tym, co było wczoraj? Skup się. Tak, włosy ważniejsze. Mamy ogon, mamy na jedną stronę i długie z grzywką. To mi tak strasznie przypomina jakąś aktorkę, tylko nie wiem jaką. Ale bierzemy zwykły ogon i czekajcie, ja sobie to muszę przesunąć. Zmieniamy w garderobie na nasz gęsty ogon, który jest naprawdę piękny. <coughs> Zostawić jak jest. Całkiem znośnie, ale coś nie pasuje. Co takiego? W oczach chyba po oczach widać, że nie wiadomo, gdzie włóczyłaś się po nocy. Dodamy twarzy trochę kolorów. Zgaduję, że tutaj... Dobrze, czekajcie. Muszę sobie przewrócić stronę. Już mi się tam... Zaczęłam zapisywać sobie wszystko na kartce, bo czasami nie mam dostępu do komputera. Mam zeszycik teraz z odpowiedziami. Ja mam tak. Tutaj mamy prosty makijaż. Wow, ale piękny. Jaskrawe kolory też są piękne. Tradycyjny makijaż, ja bym wszystkie chciała. Mogę wszystkie? Nie mogę, szkoda. Ale prosty makijaż, bo taki był w tym. <clears throat> Zostawić. Kiedy zakupy były skończone, dziewczyny ruszyły powoli z powrotem do świątyni. Po drodze rozmawiały. Ewa opowiedziała, co działo się w nocy, opuszczając temat losu Ako.
Paskudnie, nie podoba mi się, że Epistata zaskoczył cię w zaułku. Jego nos... Nie ma do niczego żadnego nosa. Wziął mnie za zwykłą prostytutkę. Wygłupiasz się? Nie słyszałaś, o czym mówiła handlarka? Słyszałam, widocznie już całe Hermopolis o tym gada. Wiele osób rozmawiało o hałasach i nocnym zamieszaniu w okolicy, a ktoś nawet opisywał kałużę krwi przy wejściu do domu jednego z mieszkańców. Zraniłaś Ako we śnie, co zaszkodziło mu też na jawie. Lepiej gadać o takich bzdurach niż o inwazji. Już głowa boli od tych rozmów. Odkąd Macedończycy zaatakowali Egipt, w kraju się zmieniło. Zaczynając od drobiazgów przywiezionych i włączonych do codziennego życia, a skończywszy na sprawach globalnych, prawnych. Niektórzy zgadzali się z nimi i cieszyli się, inni nie akceptowali niczego nowego i obcego. Ewa, zupełnie nie interesująca się polityką, nie zajmowała się podobnymi sprawami, lecz one i tak jej dotyczyły. Chciała tego czy nie. Niepotrzebnie tak mówisz, to wpływa na nas wszystkich, nie uda się po prostu odwracać głowy. I to mocno wpływa. Nasi przodkowie na przykład bez lęku zajmowali się magią, a my... Rozpoczęła się nowa rozmowa. Tak minęło kilka dni. Ewa zapomniała już prawie o łowcach, Badru, Ako i nieszczęsnej Azanet. Udało się nawet nieomal zatrzeć wspomnienie o Bogu, który jej się przyśnił. Ewa! Obok niej pojawił się najlepszy przyjaciel. Z czego się tak cieszysz? Isman położył jej rękę na ramieniu i odparł. Nie słyszałaś? Łowcy dziś odwiedzą naszą świątynię. Po co? Szukają lekarzy na służbę. Niebawem jadą do Teb. Ewa popatrzyła na chłopaka, potem ściągnęła brwi. Znam to spojrzenie. Chcesz się z nimi zabrać? I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!